Dzień dobry, witam Was na kolejnej lekcji języka polskiego. Dzisiaj będziemy kontynuować nasz minicykl o zaimkach. Na kolejnej naszej liście są zaimki wskazujące oraz dzierżawcze. Pokażę Wam, jak prawidłowo ich odmieniać przez przypadki i jak używać ich w zdaniach. Zapraszam więc serdecznie na słówko o zaimkach, część druga. Tak jak zapowiedziałam we wstępie, dzisiaj kolejna lekcja dotycząca zaimków. Na ostatnim spotkaniu poznaliście zaimki osobowe oraz ich odmianę. Dzisiaj zajmiemy się kolejnymi dwiema grupami, które wyróżniłam. Będą to zaimki dzierżawcze i wskazujące. Nie będą to w pełni nowe słówka dla Was, ponieważ one gdzieś na tych wszystkich naszych lekcjach już się pojawiały w różnych przykładach, w różnych zdaniach, w różnych kontekstach. Natomiast pokażę Wam dokładnie, jak wygląda zasada ich odmiany i kiedy możemy ich używać. Zaimki dzierżawcze odpowiadają na pytanie czyj, czyja, czyje. To znaczy, że wskazują nam właściciela danego obiektu, przedmiotu, miejsca, zwierzęcia i tak dalej, i tak dalej. Tak? Tutaj wchodzimy w taką relację w zależności, co do kogo należy, co czyje jest. Chociaż też czasami dotyczy to nie tyle przynależności, co jakiejś formy więzi, tak? Bo na przykład kiedy mówię moja siostra, ona do mnie nie należy, ale jest ze mną związana, więc to jest moja siostra. W liczbie pojedynczej zaimki dzierżawcze wyglądają następująco. Mój, moja, moje dla osoby ja, twój, twoja, twoje dla osoby ty, jego, jej, jego, to będzie dla osoby on, ona, ono. W liczbie mnogiej nasz, nasza, nasze dla osoby my, wasz, wasza, wasze dla osoby wy i ich dla osoby oni, one. I te wszystkie zaimki dzierżawcze będą odmieniały się przez przypadki dokładnie w taki sam sposób, dokładnie przyjmując takie same końcówki, jak przymiotniki, które poznaliście do tej pory, tak? Tutaj nie będzie nic nowego, ale zobaczycie to teraz w, na jednych planszach dokładnie uporządkowane w konkretnych przykładach. To jest mój rower, a to twoja hulajnoga. Nasze dzieci bawią się w ogrodzie, ich nauczyciel jest bardzo sympatyczny. Czy to wasz kot? Ania to jego dziewczyna, a Ola to jej siostra. Tak? Zwróćcie uwagę, tutaj te zaimki dzierżawcze pojawiają się w korelacjach jakiś, jakiś obiekt, przedmiot, zwierzę, dana osoba lub dana grupa osób. Tak? Tutaj możemy powiedzieć Ania to dziewczyna Tomka, a Ola to siostra Ani, tak? Ale możemy też równie dobrze z powodzeniem zastąpić te konkretne osoby zaimkami dzierżawczymi. Nie używamy już wtedy konkretnych osób, konkretnych rzeczowników w dopełniaczu, który również może wyrażać przynależność, ale użyjemy właśnie zaimków odpowiadających na pytanie czyj, czyja, czyje. Mój, twój. One będą odmieniały się analogicznie, podobnie do siebie, w związku z tym ja te przykłady wymieszałam. Nie lubię kogo czego, mojego nowego sąsiada, powiem wszystko twojemu bratu, znają mojego męża z pracy, ktoś ukradł mój samochód. Tutaj macie dwa przykłady, ponieważ pamiętajcie, że dla ożywionych będziemy używać formy z końcówką ego, a dla obiektów nieożywionych, dla rzeczowników nieożywionych będziemy używać końcówki zerowej, tak? Ktoś ukradł mój samochód, samochód jest nieożywiony, znają mojego męża z pracy, mąż, rzeczownik ożywiony, więc końcówka ego. Lubię spacerować z moim psem, powiedziała mi o twoim pomyśle. Nasz, wasz, po raz kolejny, one są ze sobą zestawione, ponieważ będą odmieniały się w analogiczny sposób. Będzie się tutaj zmieniała dosłownie początkowa litera, pozostałe literki zaimka będą dokładnie takie same, końcówki będą dokładnie takie same. Nie lubię naszego nowego sąsiada, powiem wszystko waszemu bratu, znają naszego tatę z pracy, ktoś ukradł nasz samochód, tak, sytuacja dokładnie taka sama jak wcześniej, tata, rzeczownik ożywiony z końcówką ego, samochód, rzeczownik nieożywiony z końcówką zerową. Lubię spacerować z naszym psem, powiedziała mi o waszym pomyśle. I to są te y, przykłady, w których będziemy zmieniać końcówki. Natomiast jeśli chodzi o y, zaimki dzierżawcze jego, jej, ich, one mają tylko jedną formę, to znaczy, że nic z nimi więcej nie zrobimy, poza tym, że wstawiamy je w zdaniu. Nie lubię jego, jej, ich nowego sąsiada. Powiem wszystko jej bratu. Znają ich tatę z pracy. Ktoś ukradł ich samochód. Tak? Tutaj nawet nie ma różnicy w ożywiony, nieożywiony. Forma zaimka jest dokładnie taka sama. Nie dodajemy niczego. Lubię spacerować z jego psem. Powiedziała mi o jej pomyśle. Tak? W ten sposób. Tak to wygląda w praktyce, tak to będzie prawidłowo. I druga grupa zaimków, którymi dzisiaj się zajmiemy, one również będą odmieniały się analogicznie do przymiotników, więc będą się pojawiały końcówki, które już znacie. Są to zaimki wskazujące. One wskazują na, na konkretny obiekt, przedmiot, który znajduje się dalej lub bliżej osoby mówiącej. Ten lub tamten, ten będzie wskazywał na konkretny obiekt znajdujący się blisko, tamten yy, znajdujący się troszeczkę dalej. I analogicznie ta, tamta, to, tamto i w liczbie mnogiej ci, tamci, te, tamte.
Pytanie, na które odpowiadają te zaimki, to który, która, które, którzy, które. Tak? Do tego jeszcze wrócę później, bo często te pytanie jaki, który, czyj mieszają się Wam w zdaniach. W związku z tym ja Wam pokażę konkretnie na przykładach, kiedy powinniśmy użyć jakiego zaimka lub jakiego słówka w odpowiedzi na konkretne pytanie. Natomiast teraz skupimy się na końcówkach tych wymienionych tutaj zaimków. Ten i tamten. Nie lubię tego, tamtego studenta. Pomogła temu starszemu panu. Widzę tego psa pierwszy raz. Chcesz ten sok czy tamten? Kot śpi pod tamtym fotelem. Lubię siedzieć w tym parku. Tak? Te przykłady są tutaj wymieszane, bo jak widzicie, odmiana zaimka ten jest dokładnie taka sama jak dla zaimka tamten, z tą różnicą, że w tym drugim przypadku będziemy dodawać na początku tą cząstkę tam, wskazującą na, na to, że ten obiekt, o którym mówimy, ten, ten konkretny przedmiot, osoba, zwierzę e, lub miejsce są po prostu dalej od nas, znajdują się w jakimś oddaleniu e, lub zestawiamy je z czymś, tak jak w przypadku zdania z sokiem, chcesz ten sok czy tamten, tak? Tutaj mamy wybór. Um. Dokładnie tak samo to tamto. Nie lubię tego wina, pomogła temu małemu dziecku, chcemy kupić to mieszkanie, pod tym drzewem leżą jabłka, tak? Albo możemy też powiedzieć, pod tamtym drzewem leżą jabłka, tutaj odmiana będzie identyczna. Podoba mi się w tym muzeum, ale w tamtym już na przykład nie. Tak? Nie lubię tej tamtej studentki, pomogła tej starszej pani, widzę tę aktorkę pierwszy raz. Potocznie możemy użyć formy on, widzę tą aktorkę pierwszy raz i to jest coś, co często pojawia się w języku polskim, to znaczy nagminnie ta końcówka on występuje w tej właśnie formie. Ona analogicznie nam się kojarzy, bo pijemy na przykład kogo co dobrą herbatę, tak? Albo widzę tą dobrą aktorkę, stąd ta końcówka on narzuca nam się jako ta prawidłowa, natomiast ona jest dopuszczona tylko w mowie, potocznie, kiedy, kiedy mówimy. Natomiast jeśli piszecie, to tą prawidłową końcówką jest e, tę aktorkę pierwszy raz, tak? W narzędniku natomiast końcówka a z ogonkiem jest tą końcówką nadrzędną, prawidłową, jedyną do wyboru. Pracuję z tą wysoką blondynką. Jedliśmy w tamtej restauracji. Ci tamci, czyli to jest zaimek wskazujący odnoszący się do grupy męskoosobowej oni, tak? Pamiętajcie, grupa męskoosobowa, czyli taka, w której występują sami, same, sami ludzie rodzaju męskiego, bądź przynajmniej jeden mężczyzna w grupie, tak? Wtedy ta grupa staje się męskoosobowa i będziemy używać w stosunku do niej właśnie tych form ci, tamci. Nie znam tych, tamtych studentów, pomogli tym starszym panom, lubię oglądać tych aktorów, rozmawiał z tamtymi lekarzami, pomyślałeś o tych ludziach, tak? Zwróćcie uwagę, wszystkie przykłady tutaj odnoszą się do rzeczowników rodzaju męskiego oznaczających ludzi.
Natomiast do pozostałych będziemy stosować formę te, tamte. Nie znam tych, tamtych studentek. Pomogli tamtym starszym paniom. Lubię te małe pieski. Twój plecak leży pod tymi krzesłami. Marzyłam o tych butach. I teraz yy, dla rozstrzygnięcia. Możemy spotkać się z takimi trzema pytaniami w języku polskim. Który, czyj, jaki. Oczywiście one będą miały też odpowiednią formę przypadku, bo mogą się odmieniać przez przypadki, i odpowiednią formę rodzaju, w zależności od tego, o co pytamy, tak, może być która, czyja, jakie i tak dalej. Natomiast zasada ich użycia, albo raczej odpowiadania na nie jest jedna. Bez względu na to, jaki tam będzie rodzaj, jaki, jaka tam będzie forma przypadku, musicie wiedzieć, o co pyta wasz rozmówca, albo o co wy pytacie, jakiej informacji chcecie, jakiej informacji chcecie uzyskać. To jest biały samochód. Tutaj kolor, tak, ta cecha. Jaki? Jaki używamy, kiedy pytamy o jakąś konkretną cechę? Może to być kolor, może to być kształt, może to być jakaś cecha wyglądu, może być postura, różnego rodzaju tego typu konkrety. Ten samochód jest biały, ten samochód, który samochód jest biały tutaj, który odnosi się nam do konkretnego przedmiotu z grupy takich samych przedmiotów. Jeśli pytacie o jeden z wielu samochodów na przykład, które jesteście w stanie zaobserwować na ulicy na przykład, tak? Albo pytacie o osobę na przyjęciu, który mężczyzna jest jej mężem, tak? Pytamy tutaj nie jaki mężczyzna jest jej mężem, tylko który. Pytamy o tego jednego konkretnego, który znajduje się na sali. Mój samochód jest biały. Mój samochód jest biały, tak? Czyj samochód jest biały? Tutaj tą najważniejszą informacją, którym, o którą pytamy, którą chcemy uzyskać, jest właściciel białego samochodu, tak? Albo, um, albo na przykład właśnie mój mąż rozmawia z tą kobietą, tak? Tutaj podkreślamy, że to jest mój mąż i to właśnie on rozmawia z tą konkretną panią, tak? I to właśnie to wygląda w praktyce. Macie trzy pytania, dzięki którym jesteście w stanie uzyskać trzy zupełnie inne informacje. I kluczem do dobrej komunikacji w języku polskim jest zrozumienie różnicy między tymi trzema pytaniami. Jaki? Pytacie o cechę, jakiś, jakiś, mm, jakąś konkretną, która charakteryzuje dany przedmiot, miejsce, człowieka, zwierzę i tak dalej. Który to będzie konkret. Wskazujecie na jakiś obiekt, który jest w zasięgu waszego wzroku na przykład, tak? I czyj tutaj odnosimy się do relacji właściciel albo jakieś powiązanie z obiektem, miejscem, osobą i tak dalej, i tak dalej. O jakim domu marzysz, tak? O jakim? O dużym domu z ogrodem. O jakim? Tak? Tutaj duży dom z ogrodem to jest cecha, to jest jakiś, to jest coś, co charakteryzuje ten dom z marzeń.
Który dom kupiliście? Tamten na rogu, tak? To jest wskazanie konkretnego domu z całej ulicy, tak? Tamten na rogu. I obok czyjego domu przechodzimy? Obok ich domu, tak? Tutaj właściciel jest tym, o co pytamy. Na dzisiaj to wszystko. Oczywiście, jak zwykle w materiałach dodatkowych będą ćwiczenia związane z tymi zaimkami, a szczególnie z tą ostatnią planszą i z prawidłowym użyciem pytań który czy jaki i odpowiadania na nie. I pamiętajcie też przy tym, że pytania który czy jaki, one również odmieniają się przez przypadki i to też wpływa na to, jaką formę będzie miała wasza odpowiedź, tak? O dużym domu z ogrodem, tamten na rogu, rogu, obok ich domu, tak? Zwróćcie uwagę na pytania, obok czyjego, tak? Albo o jakim domu marzysz. Te pytania również się zmieniają, w związku z tym będą zmieniały się także zaimki w odpowiedziach. O tym musicie pamiętać. I zawsze ta końcówka pytania, jakim albo czyjego na przykład, to jest dla Was wskazówka, jaką formę powinien przybrać zaimek, który pojawia się w zdaniu. Więc tym też się kierujcie jako jakąś informacją gramatyczną, kiedy chcecie udzielić odpowiedzi. Na dzisiaj to wszystko. Zapraszam Was serdecznie na kolejną lekcję i dziękuję za uwagę. Cześć!